Ossoliński Dział Starych Druków to miejsce, które już po przekroczeniu progu zachwyca swoim wyglądem, atmosferą i zapachem. Najważniejsze jest jednak to, że znajdują się tutaj dzieła Jana Kochanowskiego, Mikołaja Reja czy Mikołaja Kopernika.
W dziale starych druków przechowujemy książki drukowane w wieku piętnastym, szesnastym, siedemnastym i osiemnastym. A książki możemy znaleźć tu najróżniejsze. Od treści teologicznych. Te książki dość często się zachowywały, ponieważ najczęściej biblioteki, najczęstsze biblioteki, które przetrwały, to są biblioteki klasztorne. Książki teologiczne, ale książki także literatura piękna, czyli na przykład pierwodruki Jana Kochanowskiego czy Mikołaja Reja, czasopisma, tutaj już od wieku siedemnastego czy osiemnastego. Tematycznie mamy pełen przekrój książek, nikogo nie dyskwalifikujemy. Do naszych najcenniejszych zbiorów należą inkunabuły, czyli zbiory drukowane w wieku, czyli książki drukowane w wieku piętnastym oraz kolekcja druków polskich drukowanych w wieku szesnastym. Jedną z najstarszych książek drukowanych na ziemiach polskich jest inkunabuł wydany w Krakowie około roku tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego. Jest to książka o tematyce teologicznej, Mszał Krakowski, wydany na przełomie tysiąc pięćset piętnastego do tysiąc pięćset szesnastego roku w drukarni Jana Hallera. Mszał krakowski jest dosyć nietypowy, ponieważ mszały jako wydawnictwa użytkowe często do naszych czasów dochowały się zdefektowane i zabrudzone, a ten tutaj, który mamy przed oczami, jest pięknym przykładem nie tylko typografii, ale także iluminatorstwa. W tym samym czasie w Krakowie działał także Hieronim Wietor, drukarz pochodzący tutaj zresztą z naszych okolic, z Lubomierza. Hieronim Wietor był prekursorem druków wydawanych w języku polskim i tutaj mamy przed sobą najstarszy zachowany w całości druk w języku polskim, który wyszedł właśnie z jego oficyny. Jest to polskie tłumaczenie Księgi Koheleta. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku w Krakowie w drukarni Macieja Wierzbięty wyszedł Zwierzyniec Mikołaja Reja. Zwierzyniec Mikołaja Reja jest dziełem, w którym po raz pierwszy ukazał się jeden z najsłynniejszych cytatów w literaturze Polski, który możemy zobaczyć w posłowiu. A niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. Z wieku szesnastego zachowało się bardzo niewiele rękopisów literackich, takich jakie znamy. Na przykład o rękopisie literackim mówimy na przykład w przypadku Pana Tadeusza. Z wieku szesnastego, tak jak już mówiłam, takich rękopisów mamy bardzo, bardzo niewiele. Dlatego pierwodruki, czyli pierwsze wydania dzieł danego autora, są postrzegane na prawach rękopisu, zwłaszcza jeżeli są unikatami. I taki unikat mamy tutaj przed sobą. Jest to Zuzanna Jana Kochanowskiego, najstarszy wydrukowany, czy też zachowany w ogóle samoistny utwór Kochanowskiego. Do Zuzanny dołączony jest tekst znanej nam wszystkim pieśni Czego chcesz od nas, Panie? Pieśń ta uznawana jest za wschód poezji polskiej. Jedną z najdroższych książek na świecie i najbardziej cenionych przez kolekcjonerów jest pierwsze wydanie Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich. Wydanie pierwsze ukazało się w Norymberdze w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku i w zbiorach ossolińskich posiadamy jego jeden egzemplarz z, y, pochodzący z austriackiej biblioteki y, jezuitów. Stare druki są cenne z wielu powodów. Mają dla nas dużą wartość historyczną, mają bardzo ładne ilustracje, mają cenną proweniencję, a także niektóre posiadają bardzo piękne oprawy. Dużą rzadkością są oprawy srebrne. Jedną z nich chciałabym Państwu pokazać. Jest to oprawa druku wydanego na początku wieku osiemnastego, oprawa srebrna na płytce złotej.
Echo dwadzieścia cztery, Agata Sibilak.